No, oczywiście z tym wszystkim się zgadzamy i, i ta sprawa wydaje mi się jest rozwiązana, ale mi się wydaje, że to jest też kwestia taka przyszłościowa, bo w Bochni buduje się dużo domów, różni deweloperzy budują te budynki w różnych miejscach miasta i wydaje mi się, że powinna być jakaś taka, no, nie uchwała, czy no jakieś po prostu porozumienie między miastem a tymi deweloperami. To ich powinna być po prostu, to ich obowiązek powinien być, że jeżeli budują dom, jeżeli sprzedają mieszkania, to powinni doprowadzić do tego, żeby ludzie tam mieszkający mieli dobry dojazd, dobre dojście i tak dalej. No tu był błąd, że miasto przejęło tą drogę. No. I, i, i zwolniło niejako tego dewelopera od y, jego obowiązku. Więc uważam, że tak trzeba by było zrobić. Jakiś taki po prostu obmyśleć sposób postępowania w tych sprawach. Bo tak to będziemy mieć stale. Oni będą budować domy, zarabiać, sprzedawać, a nam zostawią po prostu problem dojazdu, dojścia i będą takie problemy jak przy szkole numer dwa, gdzie sprawa ciągnie się do dzisiaj, bo jest nieuregulowana. No nie, nie deweloper akurat tam, ale też kwestie dojścia, które do dzisiaj nie są uregulowane. Więc to, to jak, no tak uważam, że, że coś takiego trzeba by było po prostu zrobić. Jeżeli już zawiera się umowę z deweloperem, czy daje się mu tam po prostu teren, czy coś takiego, do końca powinien doprowadzić to do porządku. Są tacy, którzy to robią, bo są na przykład takie budynki, gdzie deweloper, tak na przykład przy tej drodze donikąd, ja nie wiem, kto tam buduje te domy, ale tam jest pięknie wszystko wykończone, wysprzątane, to jest chyba pan Świerczek, o ile się nie mylę. Tam jest wszystko pięknie zrobione, wyplantowane, zrobione, wyczyszczone, są drogi, są chodniki, jest wszystko. A jeżeli się da wolną rękę, no to jest jak jest.
Można? Dziękuję Panie Przewodniczący. Szanowni Państwo, jest też stanowisko, stanowisko Wydziału, Wydziału, którym kieruje Pan Nosek, się tutaj podpisał. I Pan Nosek jednak jako naczelnik tego wydziału jest za tym, żeby to w niedalekiej przyszłości, tak to tutaj zrozumiałem, zrobić to jednak z tej kostki brukowej. Proszę Państwa, no wiele inwestycji jest zrobionych na, w mieście No teraz się już tak stało, jak się stało, a stać się tak nie powinno to, co powiedziała tutaj moja przedmówczyni. Yy, miasto wzięło to na swoje barki. Ja wiem, że możemy czekać. Tutaj pan naczelnik Nosek mówi, że należałoby to zrobić i to w niedługim czasie, bo to jest tu jego stanowisko z piętnastego, z piętnastego dwunastego z środy, z tego roku, nie?
No, to z środy.
Sprzed kilku dni, dziś mamy osiemnaste, że należałoby to zrobić, bo poprawi to i bezpieczeństwo, estetykę i, i nakłady finansowe, które będą szły na ten, na ten kawałek tej drogi tam, no będą, będziemy cały czas tam zasypywać tym, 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 tym gryzem, czy jakimś tam innym y, tłuczniem. Natomiast y, myślę, że na bazie Bzuku lub w tych innych tam bazach, gdzie, gdzie, gdzie składamy te, te, te materiały odpadowe, tak, które są, są, jest kostka, chciałoby tam, tu mówi się o sześćset pięćdziesiąt, no niech będzie siedemset metrów. Może są taka jest kostka odpadowa, czy coś, żeby to jednak zrobić, położyć, ale jest to ostrzeżenie, jest to ostrzeżenie, jest to ostrzeżenie przed podejmowaniem, przejmowaniem drogi od, od, od firm wykonujących budowy, bo tak jak pan przewodniczący powiedział, wiele inwestycji i pan tutaj kolega Damian, mogę tak powiedzieć, inwestycji, które czeka, budżet nie jest z gumy, nie naciągnie się, natomiast no mówię, tutaj się już to wszystko, no, użyję w tytułu, mleko rozlało i mamy to przejęte i jest porozumienie. Więc tutaj należałoby, czy ze środków bieżących, czy ten, już to było poruszane, nie wiem, czy na naszej komisji, bo nie, nie bardzo pamiętam, że to przecież można dojść z deweloperem do porozumienia, bo nie wiem, czy będzie tam dalej budował i jeżeli by miasto miało taką zbędną kostkę, tą kostkę po prostu dało i deweloper niech ludźmi, którymi buduje te, te, te inwestycje, te bloki, niech to po prostu zrobi. I byśmy temat zamknęli. Na dzień dzisiejszy nie ma tego w budżecie i nie będzie. Jest, tak jak powiedział tutaj Damian, temat załatwiony, bo jest zawalcowane, jest to zrobione w tej chwili, ale to, ten, to się będzie powtarzać, więc też trzeba myśleć. Ale jest, jeszcze raz mówię, po raz kolejny, jest to przestroga przed następstwem, ktokolwiek będzie przejmował taką drogę od dewelopera, gdy nie jest uregulowane do końca, kto tą drogę wykona. Dziękuję.